Cześć, tu Radek Pogoda z bloga radekpogoda.pl. Porozmawiamy dziś o bardzo groźnej chorobie, która jest cholernie popularna wśród handlowców. Tą chorobą nie jest przeziębienie, nie jest grypa, nie są wszelkiego innego rodzaju infekcje przenoszone drogą kropelkową, czyli wtedy, kiedy ktoś na Was po prostu nakicha. Tymi chorobami nie są rzeczy związane z brudnymi rękami, czy brudnymi owocami, czy nieumyciem rąk po wyjściu z toalety. Tą chorobą jest schorzenie, jest kłopot, którego nazwy łacińskiej niestety nie pamiętam, ale roboczo możemy nazywać go obrażancją. Jak wygląda obrażancja? Ano zwykle obrażancja odbywa się na etapie rozmowy telefonicznej albo rozmowy w salonie, rozmowy w sklepie, rozmowy podczas spotkania z waszym klientem. Najczęściej napady obrażancji mamy niestety jednak przy telefonie, dlatego tym przykładem się posłużymy. Jak to wygląda? Ano, Radek Pogoda dzwoni sobie do klienta. Dzień dobry panie Marku, tralala, to jest moja oferta, to jest mój produkt, to są jego cechy, to są korzyści z niego wynikające, to jest moja oferta cenowa, kiedy możemy podpisać zamówienie. I na to klient w bezczelny i skandaliczny sposób mówi: nie, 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 nie jestem zainteresowany, nie teraz, nie dziś, dopóki nie podpiszę kontraktu, to nie podpiszę zamówienia, muszę czekać, aż ktoś mi zapłaci, muszę czekać, aż ktoś mi podpisze coś, aż zawrze ze mną nowy kontrakt, aż przedłuży moją umowę, aż... I tu się pojawia milion możliwych powodów, milion możliwych wymówek, milion możliwych rozwiązań. Co wtedy dzieje się w głowie takiego handlowca zaatakowanego poważnym stanem obrażancji? Ano taki człowiek kończy grzecznie rozmowę, to ja w takim razie dziękuję, życzę panu spokojnego dnia, mam nadzieję, że te wszystkie sprawy się jak najszybciej poukładają. Dziękuję, do zobaczenia. Odkłada słuchawkę i w zależności od tego, czy jest sam w samochodzie, czy w swoim biurze, czy jest na forum, na jakimś <laughs> blokowisku kubikli, czy tam blokowisku stanowisk handlowych, dalsza część dialogu odbywa się albo w jego głowie, albo jest wyemitowywana przy pomocy aparatu głosowego. Wygląda zwykle tak. Ty dziadu malinowy, ty sukienkocie, tyle czasu na ciebie zmarnowałem, ty małpiszonie, a ty nie kupiłeś ode mnie. No jak w ogóle mogłeś? Przecież ja tu tyle czasu, tyle energii, ja tu do ciebie z chlebem, solą, zamówieniem, a ty piórem zamoczonym w twojej własnej krwi, a ty nie chcesz podpisać, ty sukienkocie. Ja nie będę z tobą gadał, ja cię olewam, jestem na ciebie obrażony, mam cię gdzieś, nie zadzwonię do ciebie. To jest bardzo poważny atak obrażancji. I niestety takie ataki obrażancji bardzo często kończą się tym, że po takiej jednej odpowiedzi klienta, po takim jednym haśle nie, nie teraz, nie przed podpisaniem przeze mnie jakiejś długofalowej umowy, albo najpierw spłacę swój stary leasing, teraz potem wezmę nowy, albo najpierw zajeżdżę swój stary samochód, potem kupię nowy, albo w przypadku marketingu wielopoziomowego dzisiaj nie jestem przygotowany finansowo, albo nie mam czasu na to, żeby podjąć nowe wyzwanie związane z budowaniem organizacji i tak dalej. Klienci bardzo często Przechodzą do takiej rozmowy praktycznie zawsze jak do czegoś najnormalniejszego w świecie. Natomiast handlowiec uruchamia sobie w głowie jakąś totalnie wariacką, jakąś totalnie nienormalną spiralę agresji, która sprawia, że do takiego klienta po prostu z obrażenia się nie zadzwoni. Jakie ma to efekty? No, sami sobie możecie dośpiewać. Najczęściej tacy klienci giną, to znaczy zostają odłożeni gdzieś do głębokiej szuflady, ich wizytówka z jakimś tam formularzem kontaktowym trafia na dno szuflady, albo w CRM-ie są klasyfikowani jako nie kupił. Gorzej, jeśli mieliśmy z taką sprzedażą, jeśli mieliśmy z taką próbą sprzedaży, próbą transakcji związane bardzo dużo oczekiwania. Jeżeli chcieliśmy tak bardzo sprzedać, bo miesiąc się kończy, a wyniku nie ma, kwartał się kończy, a wyniku nie ma, rok się kończy i szansa na bonus maleje, jeśli tej sprzedaży nie zrealizujemy. Wtedy niestety bardzo często takiego klienta możemy zakwalifikować do grupy nie dzwonić nigdy więcej, bo przecież obraził nas. To, że on sam nie miał o tym bladego pojęcia, że zrobił po prostu to, co mu podpowiadała jego własna głowa, że w danym momencie nie chciał naszego produktu, nie chciał naszego towaru, naszej usługi, nie ma tu znaczenia. Handlowcy zaatakowani obrażancją są bardzo groźni dla swojej własnej kariery, dla swoich własnych przychodów, dla swojego własnego budowania pozycji na rynku. Bo lista klientów bardzo często od takiego ataku obrażancji zaczyna się palić jak busz w Australii podczas pożarów. Z jednego klienta, na którego się obraziliśmy, robi się grupa klientów, no bo przecież znają tego głupka, który nie kupił ode mnie miesiąc temu i przestajemy dzwonić do całej grupy jego znajomych. Z takiej grupy znajomych czasami robi się cała branża. Po co będę dzwonił do tego pajaca od nieruchomości, jeżeli teraz jest kryzys, ludzie nie mają kasy na kredyty, wszystkie warunki związane z zakupem mieszkań, samochodów, czegokolwiek innego w tej branży zdechły, więc po co będę dzwonił do wszystkich ludzi od nieruchomości? Chrzanić ich. Jestem obrażony na całą branżę nieruchomości. Nie będę robił nic dla tych pajaców, bo przecież szkoda mojego czasu. Zajmę się lepiej gośćmi od budek z piwem. Zrozumcie, to, że klient dziś, tu i teraz, mnie, z moim produktem, z moją usługą powiedział nie, nie kupuję, nie decyduję się w tej chwili, nie oznacza wcale tego, że chce nas urazić, że chce nam zrobić krzywdę, że jest dla nas wrogi czy nastawiony negatywnie. On po prostu, tak jak w sporcie, pokazał nam time out. On potrzebuje czasu na tą decyzję. To nie jest właściwy moment na to, żeby dzisiaj kupić. To nie jest właściwy moment, jeżeli jesteś w marketingu wielopoziomowym, żeby dziś wejść do Twojej organizacji, bo wydaje mi się, że inne rzeczy są dla mnie ważniejsze, bardziej wartościowe. Co więc robić w takiej sytuacji? Co więc robić w takiej sytuacji, kiedy gdzieś tam bijąc się głęboko w piersi z głośnym dudnieniem, po obejrzeniu tego filmu możecie sobie zdać sprawę, że zdarzało się nam trochę ataków obrażancji w ostatnich miesiącach, czy nawet latach.
Ano jest na to wyjście. Jest lepsze niż szczepionka sprzedawana przez wielkie firmy farmaceutyczne. Po prostu trzeba wziąć w ręce swój kalendarz, wziąć w ręce swój Rolodex, wygarnąć wszystkie wizytówki z szuflad, przejrzeć najgłębsze zakamarki waszego CRM-u i do każdego z takich klientów wykonać telefon, niezależnie od tego, kiedy się z nim ostatni raz kontaktowaliście, czy był to tydzień temu, 3 tygodnie temu, 3 miesiące temu, czy 3 lata temu. Zadzwonić do takiego klienta, nie próbując mu niczego sprzedać. Po prostu zadzwonić do niego z informacją: witam, tu Radek Pogoda z firmy XYZ. Niech pan powie, panie Marku, co u pana. Jak się widzieliśmy ostatnio, czekał pan na duży kontrakt. Udało się? Zrozumcie, każdy taki kontakt, każda rozmowa, którą prowadzi człowiek, który jest handlowcem, z człowiekiem, który jest klientem, buduje waszą relację. Sprawia, że z poziomu leszcza, który ma mu coś sprzedać, stajecie się profesjonalistą albo wręcz osobą, która jest zainteresowana nim samym. Tym, co się dzieje w jego życiu, w jego firmie, w jego biznesie. Nie jesteście tylko kolejnym draniem, który próbuje wam łopatą wcisnąć w gardło jakiś tam produkt czy jakąś tam usługę. Weźcie swoje kalendarze, weźcie swoje rolodeksy, weźcie swoje szuflady, nie szuflady, szafki, jakieś zakamarki, w które wrzucacie stare wizytówki. Wyjmijcie z półki segregator ze starymi kartami kontaktów albo przejrzyjcie, naprawdę dobrze przejrzyjcie najbardziej zapyziałe i nieruszane wpisy na liście klientów. A zacznijcie najlepiej od tych, których na samym początku, będąc w najgroźniejszym ataku obrażancji, zakwalifikowaliście do kategorii nigdy do gnoja nie zadzwonię. Po prostu zacznijcie od nich. Tyle z mojej strony. Myślę, że takie działanie, takie odświeżenie sobie listy starych, starych kontaktów, dawno temu nieużywanych kontaktów do ludzi, na których się w starych czasach obrażyliśmy, jest świetnym ćwiczeniem dla każdego z nas. Tylko pamiętajcie, jeśli wykonujecie do takiego gościa telefon po czasie X, a ostatnią rozmowę zamknęliście jasną odmową z jego strony, nawet nie próbujcie. Nie myślcie o tym, żeby mu cokolwiek zaproponować. Zadzwońcie do niego, jak człowiek do człowieka i spytajcie, czy ta wymówka, czy ta obiekcja, którą rzucił wam twarz, żeby zamknąć tamtą rozmowę handlową, już zniknęła. Czy już się coś zmieniło w jego życiu, w jego firmie, w jego karierze, w jego finansach? Znaczy, jest dobry moment na to, żebyście wrócili do rozmowy. Ale niczego mu na tym pierwszej rozmowie nie proponujcie. Jedynym celem takiego odezwania się po tygodniach czy miesiącach jest to, żeby sprawdzić, czy wymówka ciągle działa. Jeśli jej nie ma, umówcie się z nim na następne spotkanie, na następny telefon. Umówcie się z nim luźno, jak człowiek z człowiekiem, do tego, żeby ten wasz kontakt odbudować, żeby do tego kontaktu wrócić. I to jest jedyny cel takiego telefonu wykonywanego po latach czy po miesiącach. Trzymajcie się. Życzę Wam dobrego dnia. Zaglądajcie na bloga radekpogoda.pl, zaglądajcie na mój kanał YouTube'owy. Tam informacji takich stricte technicznych, wartościowych, myślę, dla Waszego życia jest coraz więcej i na pewno nie przestaną płynąć, bo rzeczy, które mogę wykrzesać ze swojego doświadczonego przez ponad 20 lat sprzedaży łba i podać Wam na tacy, jest tu jeszcze sporo do wykorzystania. Spokojnego dnia. Na razie.